W zeszłego razu skończyliśmy na fragmencie w Łukasza trzynaście, tak? I rozmawialiśmy, ja cały już fragment o, no, o nim opowiadałem. Jedną rzecz zapomniałem w zeszłym razem k temu fragmentu. Chcę się do tego wrócić, dobrze? Szybko możemy o to otworzyć. Łukasza trzynaście. Um, przepraszam, powiedziałem trzynaście, czternaście. Co robię? Łukasza czternaście. Bo nie wytłumaczyłem, że kim byli ci królowie, tak? A werset trzydziesty pierwszy. Albo który król, wyruszając na wojnę z drugim królem, nie uh, siądze uh, najpierw i nie naradzi się, czy będzie w stanie uh, w dziesięć uh, tysięcy zmierzyć się z tym, który z dwudziestoma tysiącami wyrusza przeciwko niemu. Jeśli zaś nie, to gdy tamten jeszcze jest daleko, wysyła poselstwo i zapytuje o warunki pokoju. Tak więc każdy z was, który się nie wyrzeknie wszystkiego, co ma, nie może być uczniem moim. Um, no właśnie ten fragment nam pokazuje, to jest właśnie ta druga ilustracja Jezusa o uczniostwie. I mówi, że tam są te dwa królowie. Jeden z nich oczywiście, że Jezus, tak? Król królów. Najmocniejszy ze wszystkich królów, tak? Drugi nie jest szatan, ok? Drugi jesteś ty. Bo ty masz decyzję albo jakby się pozwolisz Jezusie, albo będziesz przeciwko Jezus, Je, Jezusowi. Ale właśnie o to ten fragment, o tym ten fragment mówi. A i my jak uczniowie w prawym czasie my zdecydowałyśmy, że wiesz co, nie myślę, że dam radę przeciwko Jezusie, lepiej dołączyć się do Niego, tak? I właśnie ty uh, oddałeś wszystko, to jest właśnie ten koszt, tak? A dam takie ilustrację, um, kiedy Hitler przyszedł uh, do granic z Słowacją, wiecie, co Słowacja zrobiła? Proszę bardzo, herbaty, kawy, co prosimy? Dlaczego? Że się zgadzali z Hitlerem? Nie, ale po prostu, no co my z tam dwoma samolotami zrobimy przeciwko Hitlerowi? No to nie musieliśmy, bo jo, no nijaka walka tam nie była, to po prostu proszę bardzo, jak w domie, tak?
Um, I właśnie, bo kilka lat temu Słowacja tak pomyślała, że no, czy damy radę przeciwko Hitlerowi? Może nie. No to nie ma sensu jakby bojować właśnie albo walczyć z nim. Tak samo powinien my pomyśleć, czy ja mam, dam radę o, tam e, walczyć z Jezusem. Jeśli nie, no po prostu oddać wszystko. I właśnie Słowacja oddała wszystko. Tylko Hitler ma sens i wiedział, że jeśli on tam wszystkich mężczyzn zabija, wszystkie kobiety tam zmusi, wszystkie dzieci tam do, do, do jak służebnych by zebrał, to bardzo szybko by się ludzie zbuntowali. No to co zrobił? Właśnie on powiedział, dobrze, wy kontynuujcie jakście byli, ale może jakieś pieniądze mi oddajcie, tam moje jakby te uh, military bases, uh, te uh, jak?
Militarne wpływy. Militarne wpływy.
Militarne nie wpływy, a te za, zakładnie. No zakładamy takie, jak, takie miejsca, takie uh, okej, może być. Um, I właśnie przez to on miał wpływ w ich właśnie w Słowacji. Ale to nie znaczy, że Słowacja od tego czasu nie miała nijakie pieniądze, nie miała nijakich mężczyzn albo a tak dalej. Tak samo znaczy w twoim życiu. Jeśli ty oddajesz wszystko Jezusowi, to nie, znamy, nie znaczy, że ty wszystko tracisz. Nie masz przyjaciela już, nie masz gdzie mieszkać, nie masz nijakie pieniądze. To nie znaczy. Ale nie może tam być jakieś, jakieś, jakieś miejsce albo jakieś, um, uh, jakiś kierunek w twoim życiu, który, no to nie jest dla Jezusa. Inne Jezus ty może kierować, ale właśnie finanse nie. Albo mój czas, wolny czas? Nie. Albo ja nie wiem, mój przyjaciele, nie chcę z nim. Nie może tam po prostu być jakieś miejsce w tym życiu, które nie oddałeś Jezusie. A możemy teraz a, zobaczyć Łukasza jedenaście. Łukasz jedenaście, werset pierwszy do czwartego. No i właśnie to jest taką motywacją, tak, że ten człowiek, z którym studiujesz Biblię, albo wszystko odda, albo wszystko straci. Bo co by się wydarzyło, jeśli by my, jak Słowacja, nie oddalibyśmy się uh, Hitleru? No po prostu Hitler by wszystko zniszczył, tak? Ale dlatego, że on jest zły, tak? Ale Jezus jest sprawiedliwy. Dlatego on wszystko zło zniszczy. No jeśli ty się nie oddasz Jemu, nie, nie poddasz się Jemu, to On po prostu cię nie weźmie do, na nową ziemię. Oczywiście, to jest motywacja. Łukasza jedenaście, werset pierwszy do czwartego.
A gdy on w pewnym miejscu modlił się i zakończył modlitwę, ktoś z jego uczniów rzekł do niego: Panie, naucz nas modlić się, jak i Jan nauczył uczniów swoich. Wtedy rzekł do nich: gdy się modlicie, mówcie: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jak w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam na każdy dzień i odpuść nam grzechy nasze, albowiem i my odpuszczamy każdemu winowajcy swemu. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego, ode złego. To ważny punkt, który, który jest potrzebny wytłumaczyć ludziom, szczególnie w Polsce. Ta modlitwa nie jest, żeby była, by była powtarzana, ale imitowana. Jak to możemy wiedzieć? Bo po tym miejscu w Biblii jest wiele różnych modlitw. Czy kiedyś ktoś się modlił dokładnie takimi samymi słowy? Nikt. To nie chodzi o to, że Jezus powiedział od teraz, zawsze kiedy się modlisz, to tylko powtarzaj te słowa. On powiedział, w takim stylu się modli. No w jakim stylu on się modlił? Pierwsze, cała połowa tej modlitwy była sfokusowana na Boga. Kim Bóg jest. I to nie dlatego, że Bóg jest taki egoistyczny, że On zawsze chce słuchać o siebie. Ale kiedy ty mówisz o Nim, pomaga to twemu sercu. Bo ty przypominasz do siebie, uczniowie powinni się modlić o Bożym charakterze. Najwięcej um, komfortową albo wygodną uh, właśnie tą uh, modlitwą dla mnie, kiedyś mam jakiś stres w mym życiu albo coś, co mnie przynosi taki pokój, jest to, że wiem, że Bóg jest uh, ponad wszystkim. I no mnie to pomaga. Jeśli ktoś odchodzi z kościoła, jeśli ktoś nie przychodzi do kościoła, jeśli ktoś jest w grzechu, jeśli ktoś buntuje, no ja wiem, po prostu Bóg jest ponad wszystkim. Ja nie muszę mieć strach, lęk uh, i tak dalej. No właśnie to mnie pomaga i modlę się o Jego charakter. Um, jeśli mam, ja nie wiem, jaki charakter jeszcze? Um, jeśli się czuję, że nie ma motywacji do tego walczyć z grzechem, myślę o tym, że Bóg jest święty. I myślę o tym, przypomina to, jakie rzeczy Bóg zrobił jak święty, tak? Ten człowiek, który nie był, właśnie wstaje, dotykać się tej archi, ar, archi, arce, jak się to powie poprawnie? Archi.
Właśnie i tam, on tam nie powinien być, ale on był obok archi, arka zaczęła właśnie wpadać, no i właśnie ją zatrzymał i był zabity przez Boga. Dlaczego? Bo nie był tam, gdzie powinien być. Nie słuchał Boga. Taki święty jest nasz Bóg. Nie pomagają takie rzeczy. I potem mnie to pomaga właśnie odwrócić się od mego grzechu. Dlatego połowa tej modlitwy jest wszystko o Bogu. Druga połowa jest o mnie, tak? Nie. Druga połowa jest o wszystkich nas. O królestwu, tak? I właśnie chcę cię zachęcić. Najmniejsza część twojej modlitwy powinna być o ciebie. Nie największa. Nie przyjdziesz do Boga i czterdzieści pięć minut mówisz o swoich emocjach. Pierwsz, najpierw o Bogu, drugie o wszystkich innych. I ja się tak modlę. I jak już kim dojdzie do mnie, to ja już je, jestem zmęczony. To już okej, jak damy rady. Boże, pom- pomagaj mi. Amen. <laughs> Ale większość mojej modlitwy jest o Bogu i właśnie kiedy się tak modlę o Jego charakterem, no to mnie pomaga też. Uh, tak powinien się modlić, w takim stylu nie powtarzać, ok? Zapamiętajmy, żebyśmy mogli uh, powiedzieć katolikom, z którymi będziemy studiować Biblię. Bo oni są uczeni tak samo powtarzać zawsze, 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 zawsze. Każdy katolik nie musi iść do kościoła, ci powie tą modlitwę ze swej głowy, tak? A druga rzecz. Ucz, uczniowie w tym, w tym czasie chcieli się nauczyć modlitwy od Jezus, Jezusa. Dlaczego? Bo uczniostwo było ciężkie. I musisz powiedzieć tej osobie, uczniostwo będzie trudne, będzie ciężko. A może Kościół powiedzieć amen? Amen. Tak, tak, ciężko, tak? <laughs> Kiedyś powinien się modlić, powinien się modlić. Wczoraj miałem uh, rozmowy z prawie bratem. I mi mówi, no ja mam lęk, ja to tak czuję się tak, tak, no nie wiem, o, nie czuję się, o. Ja tak, okej, dawaj, pomodlimy się. I modliliśmy się. Dlaczego? Bo uczniostwo jest trudne bez modlitwy. Z modlitwą będzie dobrze, damy radę, ok, z Bogiem. To jest ważne. Dla was uczniów, kto uczył modlitwę? Czy ludzie się sami uczyli modlitwie, czy uczniowie uczyli modlitwę? Tak. Właśnie w tym razie jest Jezus, co uczy swoich uczniów, ale to on nie jest jedyny. Tak? Kto jeszcze uczył swoich uczniów? Tak, Jan Chrzciciel. Każdy nauczyciel uczył swoich uczniów, jak modlić się. Czy ty uczysz ludzi obok siebie, jak się modlić? Czy ludzie od ciebie się mogą nauczyć modlić?
Czy twoja modlitwa jest przykładem? Um, dlatego mówię zawsze, zaczyna to z wami. Jeśli ty jesteś w takim stawie, że ty chodzisz z Bogiem, a mówisz do Boga, Bóg mówi do ciebie, jesteś w stanie otrzymać jakąś inną osobę, którą możesz uczyć. Ale jeśli ty nie masz pra- prawidłowo te, uh, no regula- regularnie te, te czasy z Bogiem, jeśli u ciebie nie jest uh, właśnie tej modlitwy, to nie może do ciebie Bóg kogoś innego wysłać. Um, a myślę, że to wszystko. Jeśli w tym razie jeszcze nie modliłeś się z tą osobą, z którą studiujesz Biblię, to powinien po tym, ok? Um, już przed uczniostwem powinien jeden, dwie uh, czasy z Bogiem powinien mieć ta osoba z tobą albo z kimś innym z zajęcia. I najlepsze pierwszy z tobą. Uh, Jan trzynaście. Jan trzynaście. No i kończymy to właśnie to zajęcie uczniostwa. Tak, Joanna. Jana cztery, trzynaście, trzy, trzynaście. Werset trzydziesty czwarty do trzydziestego piątego. Nowe przykazanie daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem, abyście się i wy wzajemnie miłowali. Po tym wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeśli miłość wzajemną mieć będziecie. Możesz zapytać, jeśli ta osoba czuła twej miłości przez te wzeszłe zajęcia. Bo ta osoba już powinna powiedzieć, że dlaczego to wszystko dla mnie robisz. Kiedy ty tylko jednej godziny tam i tam jesteś później, coś tam mówisz do tej osoby i nigdy się z nią nie modlisz, nie spędzasz nią czas, to trudno powiedzieć dla tej osoby, że ty jesteś uczniem, tak? Że e, przez tą łaskę, przez tą miłość ludzie może, mogą powiedzieć, że ty jesteś uczniem, tak? A jedna z rzeczy. A, ale co jest ważne w tym fragmencie, dlaczego mówi nowe przykazanie? Bo żebyśmy rozumieli, Jan trzynaście się wydarza mniej jak dwadzieścia cztery godzin przed Jezusem, Jezusową śmiercią. To znaczy, on już przez trzy lata był ze swoimi uczniami. To znaczy, że on trzy lata nie mówił o miłości i teraz powiedział, o, jeszcze jedno o, takie dobre przykazanie, miłujcie się wzajemnie. Czy to było nowe? Dlaczego powiedział, że nowe przykazanie wam daję? No, bo na początku, na samym początku słyszeliśmy, miłuj drugiego jak siebie samego, tak?
Ale dziś słyszymy, miłuj drugiego, jak ja cię miłowałem. Na początku ta osoba, która nie zna jeszcze Jezusa, najlepsze jak może jakby traktować innych ludzi, je tak, jak traktuje siebie. Ale jest tam problem, bo powiem przykład, ja nie jestem człowiekiem, który ma wiele, ja nie wiem, tam po, potrzeb. No, ja nie potrzebuję wielu rzeczy. Jeśli ty do mnie nie zadzwonisz na moje urodziny, ja prawdopodobnie o tym ani nie myślę. A zawsze do, do, dowiadasz się, że mam urodziny, kiedy ktoś do mnie za, zadzwoni, tak? Wtedy, o, okej, ja mam urodziny, fajnie. A nie, dla mnie takie rzeczy nie są takie ważne. No ale ja muszę powiedzieć, no dla mnie nie jest ważne, dla ciebie nie powinien być ważnym. To nie będzie do ciebie dzwonić, nie będzie ciebie pisać. Ale Jezus w końcu powiedział, tak jak ja was traktowałem, tak powinien traktować innych ludzi. Nie jak ty chcesz być traktowany. No ja nie chcę rozmawiać wiele, no co, nie będzie z tobą rozmawiać wiele. Nie, bo ta druga osoba może chcieć rozmawiać wiele, to ty powinieneś z nią rozmawiać wiele, tak? A właśnie jakby traktujesz tą inną osobę przez ofiarę, ok? Ty ofiarujesz siebie dla tej osoby. Tak właśnie Jezus traktował ciebie, tak? Zaofiarował swoje życie dla te twoje. Eee... No i właśnie im umył nogi, tak? To ty powinien umyć nogi, z kim studiujesz, tak? Możesz mu powiedzieć potem zajęci, że proszę, jakby te skarpetki, <laughs> ja ci umyję nogi, tak? Um, amen? Nie? <laughs> Czy to jest trudne uczenie? Nie, nie, nie żartuję, ale, ale powinien jak pokazać miłości tej osoby. Um, no i właśnie rzeczy, o jakich zapytać. Um, mamy dużo, powiem przykład, ludzi z Ukrainy, z którymi studiujemy Biblię, tak? Jedna z rzeczy, które ja zawsze mówię do ludzi, kiedy z nimi studiuję Biblię, powinien miłować wszystkich ludzi. Jak ja widzę, że ty tylko rozmawiasz z ludźmi z Ukrainy, no to widzę, że nie chcesz być jak Jezus. Bo Jezus nie powiedział, ja tylko z Żydami mówię, tak? Inni ludzie, nie chcę z nimi gadać. Albo powiedział, ja tylko z takimi jak, jak ja jestem, trzydzieści lat gdzieś tam. Nie. Jezusowi wszyscy uczniowie e, obok e, właśnie Piotra byli o wiele młodsi od niego. Jakby stać się kimś, kto miłuje wszystkich ludzi i odda się wszystkim ludziom, tak? Nie powinien być takimi uczniami, że no ja już po polsku mówię, po angielsku nie jest ważne się nauczyć. Albo ja już mówię po angielsku, nie powinien się nauczyć po polsku. Albo ja mówię rosyjsku, ale takich nie mamy, tak? Że nie muszę ani po angielsku, ani po polsku. Ale takich uczniów nie mamy w kościele.
Um, no właśnie, tak jakby zainspirować tę osobę, że ja nie wiem, czy mówisz po polsku, jak długo tutaj mieszkasz? Pięć lat. A nie mówisz po polsku. No co o tym, co myślisz, że Jezus o tym myśli? Co myślisz, że Jezus by chciał, żeby ty zrobiłeś? No tak, i właśnie ja wyzywam tą osobę. Powiem przykład, ja rozmawiałem z chłop, chłopakiem, co tu zawsze chodzę, tak, do kościoła. Ja z nim rozmawiałem, jak długo jesteś w Polsce? No już pięć lat. Ja tak, a polski gdzie jest? Wiesz, że po prostu wyzwać tych ludzi, żeby byli miłującymi. Szczególnie kiedy chcą być uczniami, tak? Bo to nie jest czas, że no teraz się ochciłem, zaczyna się uczyć po polsku albo po angielsku, a, ale przez ten cały czas. No i w końcu wracamy się do Mateusza dwudziestego ósmego rozdziału. No i właśnie ja zapytam zawsze, czy myślisz, że już tak żyłeś we swoim życiu, jak uczeń Jezusa Chrystusa? Możemy to tak jak e, podsumować jeszcze raz. Czy ty byłeś uczony przez innego ucznia, tak? Bo widzieliśmy to, że uczeń powinien robić albo czynić innych uczniów, tak? Zgadzamy się? Okej. Mateusza dwadzieścia osiem. Czy ty byłeś ochrzczony jak uczeń, tak? Bo to było właśnie jak ten, ten krok temu stać się uczniem. Nie jak dziecko, ale po prostu jak się stać uczniem. Jeśli osoba ma z tym problem, zachęcam pokazać Dzieje Apostolskie, drugi rozdział, trzydziesty ósmy werset. Tam jest to bardzo prosto pokazane. Odwróć się od grzechu i o, jak przyjmij chrzest, tak? To nie było dla dzieci. Um, czy ty jesteś właśnie tym uh, rybakiem ludzi? Czy twoje całe życie, czy ty tak pachniesz jak rybak, czy ty tak uh, traktujesz innych ludzi jak rybak, czy ty po prostu um, jak, jakiś lud, jakim, jakimś ludziom pomógł już w tym, by się stały uczniami, czy tak wygląda twoje życie? Czy ty się dzielisz wiarą? Czy ty studiujesz Biblię z innymi ludźmi? Potem widzieliśmy, że uh, uczniostwo jest o tym właśnie, jak tej um, właśnie uh, sebe zaprecia? Tak? Czy nie tak? Nie tak. To jest problematyczne. Ale damy radę. Zapomniałem słowa.
Samozaparcie?
Ktokolwiek. Tak, to jest to słowo. Samozapa... Jak to? Samozap...
Samo zaparcie, jak
Zaparcie, tak, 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 tak. Tak, tak. Samozaparcie, że to jest życie samozaparcia, tak?
samozaparcie.
Samozaparcie. Okej, coś takiego.
Daliśmy radę. Um, no i właśnie to, to życie powinno właśnie nie być o tym, co ty chcesz, ale co jest dobre dla Jezusa, Boga i dla innych ludzi. A czy to było możliwe zobaczyć, powiem przykład w twoich ranach, że ty się modliłeś, czytasz Biblię i jeśli jest to trudne, a właśnie wcześnie rano, czy to tak wygląda w tych relacjach, i no i tak dalej. Um, czy jest to możliwe zobaczyć w twoich relacjach z rodziną, czy Bóg jest ponad rodziną albo rodzina ponad Bogiem, tak? Um, no i właśnie, jeśli to jest możliwe widzieć w twojej miłości do innych ludzi. Jeśli tak, jeśli to wszystko zrobiłeś, no to jesteś uczniem. Jeśli nie, jeśli nie byłeś jeszcze ochrzczony, jeśli nie byłeś uczony przez uh, uczniów, to prawdopodobnie nie jesteś uczniem. To jest bardzo, bardzo ważne, żeby ta osoba widziała na końcu tego zajęcia, że ta osoba nie jest uczniem. Bo dlaczego by z tobą studiowała Biblię, jeśli już jest? Kiedy ta osoba jest uczniem, no to już, albo tak myślisz, że już jest uczniem, no to jest troszeczkę trudniejsze, bo tam musimy rozmawiać. Ja zawsze pytam wpierw, naj, najpierw, że dlaczego myślisz, że jesteś już uczniem? I właśnie cokolwiek ta osoba ci powie, może jej zapytać, czy to Biblia, w Biblii się pisze, że ta, tacy ludzie są uczniami. Bo zwykle osoba by powiedziała, no tak, ale ja już się modlę przez lata. No dobrze, i który z tych fragmentów pokazywał, że jeśli się modlisz, to jesteś uczniem? Ja ci może pokazać wielu ludzi, którzy się modlą i nie są uczniami, tak? I w Biblii. Albo dobrze, ja już czytam Biblię. No wielu ludzi czyta Biblię, czy ci wszyscy ludzie są uczniami? Biblia mówi, że trzymaj się pisma, tak? Nie, że czytaj pismo. Um, jeśli osoba mówi, że ja chodzę do kościoła, dobrze, wielu ludzi chodzi do kościoła, czy ci wszyscy ludzie są uczniami? I właśnie jakby najlepsze pokazać z tego Mateusza dwudziestego ósmego rozdziału, że kim właśnie ten uczeń jest. To jest ktoś, kto właśnie spędza resztę swego życia tym pomagać innym uczniom, uczyć się od innych uczniów. Był ochrzczony jak dorośli i właśnie stał się uczniem Jezusa Chrystusa. Jest właśnie tym rybakiem ludzi. I ta osoba powinna widzieć już w tym razie, że nie jest uczniem. I kiedy ta osoba nie jest uczniem, druga rzecz bardzo ważna, zapytać, czy ktoś obok ciebie jest uczniem. To jest też bardzo ważne, bo wielokrotnie w tym właśnie razie te zajęcia zaczynają być więcej takie trudniejsze, tak? I ta osoba zwykle, szczególnie religijne, uciekają do swoich innych mentorów, bo tam było tak przyjemniejsze z nimi studiować Biblię jak z tobą, bo ty jesteś taki ostry, taki no, tak trudno z tobą studiować, tak? I dlatego zapytam, no są tam jakie u ciebie inne osoby, które są uczniami? Zwykle ta osoba powie tak, tak, oczywiście i zaczyna uh, jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Zapyta zawsze, zapytaj zawsze, i dlaczego ci nie zrobili jeszcze uczniami? Bo mnie się wydaje, że ty chcesz być uczniem. Dlaczego jeszcze nie jesteś uczniem, tak? No i zwykle ta osoba powie, że no wiesz, to mój błąd, tak? To ja nie chciałem. No okej. Okay. Takie wyzwanie do końca, zwykle się nie kłóci o tym, ale powie tak, że no musisz pomyśleć, jeśli ta osoba, co ci pokazuje, że ta osoba jest uczniem, tak? Bo my nie sądzimy osoby przez to, że ona czyta Biblię, albo że ci coś pokazywała z Biblii, ale przez to, że starała się cię zrobić uczniem, że ci pokazała, że jeśli nie jesteś uczniem, to nie jesteś zbawiony, tak? Zgadzamy się, tak? I właśnie um, jakby po, po, pomóc tej osobie, żeby widziała, że jeśli ta osoba jej coś takiego nie uczyła, to prawdopodobnie nie dlatego, że ta osoba jest zła, ale prawdopodobnie bo o tym dlatego, że ta osoba nie wiedziała, że być uczniem znaczy być zbawiony. I dlatego ciebie właśnie nie zachęciła, bo nie wyzwala do tego, abyś się stał uczniem. Um, w końcu jest dobre właśnie jak pokazać to, że właśnie nie jesteś zbawiony przez to, że nie jesteś uczniem. Uh, I powinni jakby starać się być uh, uczniem im wcześniej. Uh, I w końcu ja lubię pokazać, uh, czy widzieliście to, jak um, um, to różnicę między religijnym światem i właśnie uczniami, że w religijnym świecie może tam jest jakiś kaznodziej, może i być codziennie tam ma nowego członka kościołu, tak? Ale ci uczniowie, każdy człowiek robi uczniów, tak? Widzieliście takie, tej, jak tabli, nie tablicy, jak się to nazywa? Excel sheet, jak to sheet, jak się to powie?
Tabelka.
Tabel...
No można tablicę. No i nie.
Okej.
Tabelka.
Tabelka, okej. Um, no i tam możemy widzieć, że ten właśnie ten rost tych uczniów jest eksponencjalny, tak? Że nie jest tak, że troszeczkę się tam dołączy ludzi i ta różnica jest bardzo wielka. Na początku to tak nie wygląda, ale to możemy wi- widzieć i my w kościele, tak? Ten kościół na początku był, jak świat dzisiaj mówił, może dziesięć, dwanaście ludzi, tak? Ale jak ten kościół rośnie, to rośnie i to jak szybko rośnie. Tak powinien być właśnie. A jeśli ten rost jest taki sam, jak kiedyśmy byli piętnaście albo dwanaście, to coś jest tam źle, bo każdy człowiek powinien uh, robić albo czynić uczniów. I takie wyzwanie do was, jak uczniów, chcę uh, wam jak oddać i to jest właśnie um, staraj się czynić jednego ucznia co każdym rok, ka- każdy rok. Bo jeśli każdy z nas by zrobił jednego ucznia każdy rok, tylko jednego, nie pięć, nie dziesięć, jednego, jedynego, tylko jednego. Za dziesięć lat ten kościół by był kilka stu tysiąc. trzydzieści lat i cały świat jest ewangelizowany, tak? A, bo to jest eksponencjalny rost, tak? Um, chciałby, chciałbym was zachęcić. To, jak Kościół wygląda, jakby uh, zależy od ciebie. Jeśli ty będziesz taki, że chce tak, co każdym rokiem jednego ucznia, Kościół będzie rosnąć i będzie rosnąć bardzo szybko. Jeśli nie, jeśli tylko pięć, sześć liderów, no to jesteśmy taki sami jak religijni kościoły. Takie same. Uh, ale my nie jesteśmy, tak?
Nie.
I właśnie dlatego uh, Bóg nam pomaga, uh, zewangelizujemy cały świat. Uh, no i to było właśnie uczniostwo Jezusa Chrystusa.